To, z czym my się na przykład spotykamy, kiedy ktoś ze znajomych ma zdiagnozowany nowotwór i natychmiast w tym momencie chce mieć podane leczenie, być zoperowanym, ponieważ ten guz tak szybko rośnie, że w głowie mamy to w tym momencie, że jak to już zdiagnozowaliśmy, to jeżeli w przeciągu dwóch, trzech tygodni nie podamy leczenia, to ten pacjent umrze, bo ten guz jest tak strasznie szybko rosnący.
Hmm.
Czy to nie jest taki mit, że często pacjent żyje lata z tym nowotworem?
Ile mamy czasu? Trochę w tym jest prawdy, bo pamiętajmy, że to nie jest tak. Jak na przykład mówimy rak jelita grubego, to to nie jest jeden typ nowotworu, prawda? Czy rak piersi. O, rak piersi jest nawet lepszym przykładem. Rak piersi, jak teraz mówimy, to jest około pięćdziesięciu podtypów różnych, yy, jak chodzi, bardzo, tak.
O, aż tyle, pięćdziesiąt.
I wyobraźmy sobie takie teraz trzy główne. Mamy takiego raka, który ma receptory estrogenowe, progesteronowe dodatnie w wysokim procencie. Mamy raka i H E R, i H E R, antygen H E R ujemny. Mamy raka, który ma estrogen, progesteron dodatni i H E R dodatni, H E R dwa dodatni receptor. I mamy trójujemnego raka piersi, który ma wszystkie receptory ujemne i H E R dwa też ujemne. I to jest najbardziej dynamiczny rak. I faktycznie w tym przypadku należy szybko zaczynać, ale znowu to nie jest tak, że mamy tydzień, żeby zacząć. Mamy spokojnie z miesiąc, żeby chorego dodiagnozować, bo bez diagnozo-, dodiagnozowania my prowadzimy złe leczenie, prawda? Więc tu się nie należy spalać psychicznie. Trzeba te badania zrobić i iść do leczenia. Ale faktem jest, że na przykład taki pacjent nie może czekać trzech miesięcy na rozpoczęcie terapii. Stąd wzięła się szybka ścieżka, czyli karta DiLO przed laty, prawda? Ta szybka ścieżka, ona jest właśnie po to, żeby tych pacjentów szybko znaleźć, szybko zdiagnozować i szybko leczyć. I tam dlatego jest te osiem tygodni od początku do, do wdrożenia leczenia. Ale na przykład chory z tak zwanym nowotworem luminalnym A, czyli o niskim indeksie proliferacyjnym nowotworu, czyli te komórki wolno się dzielą, to może chwilę dłużej poczekać.